Pamiętacie, że nie wiem, kto już był na Bitaminie, ale tutaj nie za bardzo są reguły, więc przychodzicie na własne ryzyko. Miło was widzieć, będziemy się bawić w najróżniejsze utwory z kawalerki, z kawalerki, z Kwiatów i Korzeni, Brian z czego jeszcze? Nie mamy innych albumów. Nie, mamy ich dużo. Muszę się wkręcić najpierw, wiecie jak to jest. Jest jedna reguła. Tutaj się tańczy, jeśli ktoś chce, więc jeśli ktoś przed wami chce wstać i tańczyć, to proszę nie brać tej osobie za złe, okej? Tylko przesunąć się i powiedzieć, no dobra, to ja będę tak. Dobrze, już, let's get it. Potańczyć, poskakać. To mi się podoba. Gratuluję, pierwsza osoba. Nie pytaj, czy poznałam osobiście typa. Nie pytaj, czy mam pojęcie, gdzie mieszka, bo ja przecież go znam. Nie pytaj, czy na wschodzie dadzą spokój. Nie pytaj, czy na mrozie się nie zatnie karabin. Break it down! Nie pytaj, czy pamiętam o podatku. Dbam o to, by nie pozostawić spadku. Niech się wnuki nie kłócą o papier ukryty w kanapie, bo ja jak lunatyk wędruję po nocy, mamo. Nie kumaty, chyba tracę szlak. Ta nuda my, wy, ona znów to samo. Kolejny pub, aż trafi mnie szlak. Ej! Jak lunatyk wędruję po nocy, mamo. Nie kumaty, chyba tracę szlak. Akurat łyk został i wychodzę stamtąd. Polej ostatni raz, bo odwagi brak jest. Let's get it! Zapraszam, to jest niezłe cardio. Kroki się mylą coraz częściej. Nie wiem, od kiedy gubię rytm. Może przepuszczę całą pensję. Nie wiem tego jeszcze.
Kroki się mylą coraz częściej. Nie wiem, od kiedy gubię rytm. Może przepuszczę całą pensję, nie wiem tego jeszcze. Jak lunatyk wędruję po nocy, mamo. Nie kumaty, chyba tracę szlak. Ta nuda my, wy, ona znów to samo. Kolejny pułap, aż trafi mnie szlak. Ej. Jak lunatyk wędruję po nocy, mamo. Nie kumaty, chyba tracę szlak. Akurat łyk został i wychodzę stamtąd. Polej ostatni raz, bo odwagi brak jest.